Cześć! W Bielsku-Białej trwa Moto Show. Chodźcie! I jak wrażenia po przejażdżce największym monster truckiem na świecie?
Świetnie, super. Najlepsza była mina mojego taty, bo był ciągle przerażony, ale tak to było świetnie.
Chciałabyś jeszcze raz?
Tak.
Dlaczego przyszliście dzisiaj na Moto Show?
Trzeba zobaczyć jakieś fajne samochody, JDM i inne amerykańskie samochody. Pełno tutaj jakichś fajnych super samochodów czy wszystkiego. Podoba mi się, jest fajnie.
I co, było warto?
Było warto zdecydowanie.
Jak bawicie się na Moto Show?
Super, świetna zabawa jest, fajne samochody.
Bardzo fajnie jest.
Co najbardziej się wam podoba?
Supra.
Supra.
<laughs> Supra.
Supra i Mazdy Miata.